Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, jest nowa aktualizacja Rival Stars Horse Racing na komputer. W końcu dodali dwie rasy, czyli Selle Francis, o ile to się tak wymawia, no i konie arabskie oczywiście. I naprawdę jestem zachwycona. Um, a ciekawostka jest taka, że nie nagrywałam tego od razu, jak to wesz- jak wyszła ta aktualizacja, bo po prostu coś mi się zepsuło i nie mogłam odpalić gry. Musiałam pisać do supportu z tego wrażenia i support, jak widzicie, przywrócił jakoś, nie wiem, co on tam zrobił, bo wszystkie sterowniki w kompie i wszystko miałam poinstalowane, po prostu coś, nie wiem, na serwerach, nie, nie kumam, o co chodzi. Coś im się sknociło, no i proszę bardzo, naprawili, także nagrywamy i nie mogę się już doczekać. Okej, a więc będziemy robić nową hodowlę. Best fit for cross country, okej. Konie arabskie. Dobrze, więc tak. E, zbierzmy sobie pieniążki darmowe, a co tam? I zobaczymy, czy dadzą nam nowego konia. Chyba nie. Chyba mogę po prostu sobie go kupić. Ha. Aha, teraz widzę, że ja nawet boksów nie mam. Hmm. Czyli wychodzi na to, że muszę jakiegoś kunia sprzedać. No, nie podoba mi się to. Kartografer w Pinto? Co? A, bo to jest ten, ten koń, którego dostałam. Eee, Bandyt Apollosa, no dobra, niech będzie. A nie, dobra, skoro już mamy, to nie, to możemy ją sprzedać. Ile? Kurde, milion dwieście. Eee, dobra, no to jest dalej za mało, no musimy... Najgorsze to jest, ja nie lubię koni sprzedawać. Ja mam taką klacz ładną. sześćdziesiąt na sześćdziesiąt. Najlepsze jest to, że dla pastwiska mam sześćdziesiąt koni, plus tutaj <laughs> całe boksy. dwadzieścia siedem, czyli ile ja mam? osiemdziesiąt... osiemdziesiąt siedem koni. No nie sądziłam, że taką liczbę kiedykolwiek będę miała, nawet w grze. A co dopiero na żywo w ogóle, sobie wyobraźcie. Dobra, tego sobie sprzedamy. Trudno. Najlepiej to ja bym wszystkie sprzedała, ale mi bardzo będzie żal tych wszystkich koni e, i otworzyła nową hodowlę <laughs> Selle Francis i Arabów, ale no nie jestem w stanie tego zrobić z sentymentu, więc niestety. Niestety no z bólem serca, ale nie sprzedam. Znaczy z bólem serca, no. W sensie właśnie nie z bólem serca, bo nie będę sprzedawać. <laughs> Dobra, e, co mamy? Czyli tak, Sir Francis, y, okej, okej, możemy sobie takowego, a jakieś, mhm, mhm, a coś innego.
O, Araby. Ale co takie? Ogier, ale kurde, nie no, patrzcie jak w ogóle on, te Araby tutaj wyglądają. Na kompie to jest sto razy lepiej w ogóle, kochani, ja nie mogę. Nie, nie, nie chcę tego, nie, nie, nie. A może da się w tym? W customie. O, tak, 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 pokażcie mi to. Horse Creation. Da się. Okej, no to robimy to. Dobra, na razie mnie interesują Araby. Bardzo lubię Araby, więc niech będą Araby. I to będzie klacz. Klacz będzie się nazywać Shanti. O ile to się tak pisało. Nie wiem, czy czytaliście kiedykolwiek taką książkę. Shanti, na ratunek Shanti chyba, coś takiego było. To była moja ulubiona książka w dzieciństwie. E, ile? osiemnaście tysięcy. Ja, dobra. E, jakoś nazbieram. Na razie sobie dajmy na dziesiąty level na maksa. Ja szybko nazbieram, więc chciałabym po prostu mieć takiego konia, o, który będzie miał już na fulla wszystko zrobione. Znaczy na fulla, no tak mniej więcej. Dobra, dwadzieścia jeden, dwadzieścia. Damy na fulla i zobaczymy, ile wyjdzie z ciekawości. Jestem ciekawa. Z dwadzieścia pięć tysięcy, dwadzieścia pięć milionów, sorry, nie dwadzieścia pięć tysięcy, co ja gadam. No na bank tyle wyjdzie. No. To będzie mój najdroższy koń, którego tutaj kiedykolwiek kupię. Ale niech będzie. Przynajmniej będzie wyścigi wygrywała. <laughs> O, nawet, nawet nie dwadzieścia pięć, dobra. I wybieramy oczywiście maść. Pozwólcie, że teraz ja sobie wybiorę moją ulubioną maść. Albo jakąś taką adekwatnie ładną. Ten cremello, no. Ha, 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 nie, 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 poczekajcie. Aha, bo to jest tak. To jest y, kasztanowata. Mhm, mhm, szampańska kasztanowatej. Ale na razie maść, na razie maść. Ten zrobił okiem też ładno. Tu w ogóle białe kopyta, co jest? Szampańska, podwójne... Hmm. Ta mi się podoba.
Kurde, wygląda teraz jak Magnum ze stajni Podolin. Bo on jest właśnie szampański, srokaty. Ale kurde, no chciałabym taką odmianę, której na pewno nie mam. A mam już praktycznie wszystkie, dosłownie. Ja, market. Totalnie nie wiem, jakiej ma, odmiany nie mam, więc możliwe, że stworzę z taką, którą już mam. Kurde, muszę się zastanowić. Tovero. Tej chyba nie mam, ten ma taką maskę jakąś dziwną. <laughs> Co jest? Ej, dawajcie Batmana robimy. Batman, lecimy tu. O, taki ładny. Copper Bay. A jakiś taki normalny? Cream. Hmm. Hmm. No ten fajny. Co wy na to? Yy, Overo Fate. Tej też chyba nie mam. Lovely mam. Ale na tym Arabie to jakoś w ogóle całkowicie inaczej. Ale ładny pyszczek. Jeju. A słuchajcie, zdecydowałam, że w sumie wezmę tą maść, której na bank nie mam. No i zdecydowałam się na Ombre Pinto. No jakoś tak spoko wygląda, ale... Hmm. No zobaczymy, może jakiś tam gen będzie e, przekazywać fajny. Weźmy sobie może na pysku coś takiego ładnego, dajmy mu, żeby ładnie tak, wiecie, taki wyjątkowy był. O, na przykład takie. Albo tamte. Albo te. Albo też te. O, a te. Te też spoko. Nie, dobra, zróbmy ten. Taki bardzo ładny jest. I nie wiem co, skarpetki? Ja bym dała full shock na wszędzie. Albo wiecie, takie combination trochę. O. Mm. Tylko nie wiem, czy faktycznie ta gniada, ale zobaczymy jeszcze jakieś inne odmiany. Żeby tak ładnie ten biały się, wiecie, zlewał jakoś tak. Kumacie, o co chodzi. A może jakiegoś jelonka zrobimy? Co tam, Araby w ogóle takich maści mają, ale co tam? My to zrobimy. No a jak? Mm.
Ty, ty, ty. Okej. Ej, no a dajcie mi jakiegoś takiego... Ten jest ciekawy. Rich Brown Cream. Wiecie co? Myślę, że tego sobie weźmiemy. Co wy na to? To będzie mega, tylko mi się ta skarpetka taka nie podoba. To by za długie te skarpetki dałam. O. Jakieś takie, wiecie, minimalistyczne tutaj pasuje teraz. O. No i ładnie, taki niby Mustang Dzikiej Doliny, ale jednak nie. Weźmiemy sobie save. No i oczywiście będziemy źrebić ją. Tylko na razie cię... Na razie jeszcze muszę nazbierać kasę i zaraz do was wracam. Więc stryk. Dobra, wracam, wracam, kochani. Otóż z pieniążkami. Jakieś pięć minut mi to zajęło w ogóle. Więc nice. I teraz co? Tutaj wchodzimy. Tutaj. Wow. Kurde, ale ta szyja w ogóle jaka tutaj normalne. Mm-hmm, jak nie u Araba. U Araba to wiecie, taka chuda, a tutaj zrobili taką mocną. Taka kobyła, że kobyła, nie? Dobra, kupujemy. Kurde, kto by widział srokatego, srokato-błanego Araba, nie? Ale w grze wszystko jest możliwe, więc się cieszę bardzo. Także zaczynamy hodowlę koni arabskich. I Sir Francis też, ale jak zostawicie łapkę w górę, to wtedy nagram kolejny odcinek. Na razie arabki, bo mi się bardzo podobają arabki. Pintalosa. No dziękuję, ale Pintalosę to ja już mam potąd. Hm. No dobra, no trudno. Ale weźmy sobie teraz tak. Tutaj dostaję Nibrit. I spójrzmy, czy w ogóle tutaj będą proponowane Araby są. Nie, no co ja robicie? Piąty? Piąty? Na pewno z piątym nie będę kryła. Nie po to, żebym kurde tyle wydawała pieniędzy. Ale tu sam odmiankę mają w ogóle. Jak słodko. Tacy słodziaki to są. Dobra. E, szukamy Araba, Araba, Araba. Dziewiąty. Mm.
No tak średnio bym powiedziała, tak średnio. Nie, rodziców nie ma srokatych, to niestety nie będzie srokaty. Szukamy następnego kandydata. Mamy dwóch kandydatów, ale ten jeden jest szóstym, ten o, ten ładny, ten ładny kandydat. Takie lubię Arabki. Eee, no dobra, no to weźmy go w takim razie. Ja będzie. Pierwsze nasze zaźrebienie konia innej rasy w tej grze. Ale sieram, mega, mega sieram. Już chcę kliknąć. Klikamy, kochani. Klikamy. No nie będziemy czekać godzinę czasu na źrebaka, no gdzie, bez przesady. I uwaga, uwaga. O, ojejku! I od razu taki słodziak nam wyszedł. Ale się cieszę w ogóle, strasznie się cieszę. Save oczywiście i, i ten, a nie ma pro... E, co jest? Save back. A gdzie jest ten pro? Mhm. Dobra, to dajmy na razie care, zostawmy takie imię. A może tutaj jest pro dopiero. A klasyczne, o, ja bym chciała z tym, no, fotę zrobić właśnie. Z rodzicami. Yy, ale dziwnie te Araby wyglądają na tym zdjęciu. Bardzo dziwnie. Ojciec tam w cieniu w ogóle, co jest? Nie, no ale jakieś takie ładne tą pozycję dajcie. Eee... Dobra, ta jest jedynie taka adekwatna jakaś. Tu w ogóle dziecko buntownicze, jakiś rebel buntownik tak zwany. Dobra, będzie safe. Niech będzie safe. I co? Dobra, dajemy od razu, kurde, do stajni. I to jest ogier. <laughs> Uuu, ale on w ogóle maść zmienił. Co jest? Maść zmienił, rozjaśniał chyba. Okej. Ciekawe. Dobra, jaki gen przekazuje? Pintalosa. No ile tych pintalosów, kurczę. Bele, mole. A on jakim jest? On jest Whisper Pinto. A, to jeszcze inszy. Dobra, i teraz zrobimy tak. No oczywiście, że jeszcze raz pokryjemy ją. Hmm, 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 tylko innym ogierem. No, dokładnie. Oczywiście nie synem. Ale sobie innym ogierem. I potem stworzymy y, mieszańca. Co wy na to? O, tu jest kasztan. No, kasztan już przekonuje.
Dobra, dajmy kasztana tym razem. Tym razem nie będzie kasztan. I tutaj... Aha, jeszcze muszę dać go jako kryjącego. Gdzie on jest? Tu jest. Jakie imię w ogóle? Parsnip Pun. Co to jest? Kto to wymyślał? Eee, nie no, tutaj, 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 set. Teraz weźmiemy sobie jakąś krat, klacz, kracz, kurde. Klacz yy, ode mnie. W sensie Anglika jakiegoś. A może to Milkę, nie, bo to trzeci level, to nie. Która to jest taka najświeższa, że tak ujmę? A, dobra, niech będzie ta. Teraz pokryjemy sobie nim i zobaczymy, czy wyjdzie Arab, czy wyjdzie Anglik. Jak myślicie? Bo jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, nie? Więc zrobimy taką y, mieszankę wybuchową. Brit. Um, I jeszcze, a dawać jeszcze jedną. A co ja się będę? Proszę bardzo. Ym. Hmm. O, może Merci. E, to będzie dobre połączenie, to będzie dobre, to będzie dobre. Już to czuję. To będzie to, to będzie to. Kogo pierwszego skipujemy? Shanti. Dobra, od początku. Lecimy. Okej, dobra. No i niestety Anglik. I znowu jest ta maść. W ogóle ja nie mogę z tej odmiany tu na pysku. Nie no, spoko jest. Robimy fotkę oczywiście, że tak. No i skipujemy sobie od razu do stajni. No nie chcę Anglików y, tworzyć na razie, więc sobie niestety ale sprzedamy. Takowego, takowego ogiera, bo to ogier wyszedł. No chyba, że jakiś nowy gen przekazuje, zobaczmy. O, partia Leopard, dobra, to no to zostawiamy, no to przekonałeś mnie, bo jakiś tam nowy ten odmiankę przekazujesz, to dobra, zostawimy. Um, I teraz tak. Fantastyczna. Co nam dasz, fantastyczna? Dobra, dobra. Arab? O! No nie gadaj! Ale że od ciebie? Taka odmiana? O my g. Jaki śliczny. Jaki śliczny. Czekajcie, i to jest klacz. Dobra, to weźmy jakieś tam ładne imię. Mm, ładne imię, no. O, Blackberry było dobre. Dajcie mi Blackberry.
No i fajnie, kurde, takiego Araba. Ogólnie mam już tą odmianę w swojej hodowli, no ale od Arabów, wiecie, od, jakby od nowa liczymy, nie? Teraz wszystkie Araby po kolei musimy stworzyć z tą maścią. O, widzicie, no Mercy jest w ogóle. Co jest? Ale coś się sknociło. Jakby Mercy jest jej maści, a ta urodziła... A może to jest jej córka? Nie. To jest Spirit. Czekajcie, a fan... Nie wiem, zaraz zobaczymy, zobaczymy? Partia Leopard, no to może. A, dobra, okej, no tak, bo to jest jej córka, dlatego. Dlatego wnuczce, powiedzmy, dała. E, co miałam? Aha, usunąć konie, bo nie mam miejsca. No wiecie co, no proszę was. Nie chcę usuwać. O, ten jest taki najmniej entuzjat, nie wiem jak to nazwać, majestatyczny, o. Nie, nie, na razie czekamy na Shanti. I sobie skipniemy tą klaczkę. Ha, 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 ha. Witam, witam. Uhuhu, no nie, no ale... No przyznajcie, ale taki Arab. dziesięć na dziesięć. Jakby fotę robię normalnie. E, tylko może nie taką. A może tak bardziej jakieś takie arabskie pozycje? O, może takie. Ale za bardzo coś rozjaśnia mnie to. Dobra, tam, tam w ogóle krowa z daleka, co to jest? No tak jakby mało w arabskie te pozycje są. Dobra. Cokolwiek, żeby było. Na pamiątkę, ewentualnie na miniaturkę. Sprawdźmy geny. Pintalosa, no. Co jest? Oni się uczepili tej odmiany. I nie rozumiem. A ja już mam tą odmianę. Nie kumam, dobra, no to teraz, czekajcie, teraz skipujemy Shanti. O. Kurde. Ta sama maść co mama. Odmianka. Bo ja zawsze się mylę, maść, odmianka. Wiecie, o co mi chodzi, widzowie, nie? Aha. Znowu muszę sprzedać konia, no proszę, nie. Hmm, ale może ten kuń będzie jakiś gen inszy miał? Dobra, Dreamy. Pinto Jacket. Czy ja mogę ją sprzedać? Mogę.
I'm done. O! A ten co? Aha, dobra. To mojego kuzyna. Myślę, co jest? Dlaczego on nie ma odmiany? A to mój kuzyn robi sobie kunia. Slant Pinto. No ale Slant Pinto to już mam, więc mogę sprzedać. Cie, papa. Jaki jeszcze, jaki jeszcze może być tutaj na sprzedaż? Dobra, na razie nie myślę, bo mamy miejsce, mamy dwa. Więc jest git. Możemy skipować. Okej, czyli mamy klaczkę. Mamy klaczkę, ale najbardziej mnie interesuje właśnie to Dapples. No niestety, więc sprzedajmy, bo Dapples... Mm, mm. Nie, niestety. Nie przejdziesz. Żegnaj. Nie pozdrawiam. A więc teraz tak, co my chcemy zrobić? Blackberry pokryjemy, tak? I teraz y, tego, bo on tutaj ten, y, y, ten, ten. Nie, poczekajcie. Co? A ten jaki jest niby? Partia Leopard, ale czy... Hmm. No to on przekaz... Nie, no to sprzedajemy w takim razie, bo ja już mam. To jest ten partia Leopard. Ona jest właśnie tej odmianki, no. Czyli cały czas nieszczęsny Pintalosa. Ale czy możemy pokryć y, moim tym ogrem? Nie możemy, bo to ojciec jej. Hmm, hmm. Ale weźmy sobie jeszcze raz y, tą moją Arabkę, ale innym, czyli weźmy sobie Shanti, ale innym jakimś ogrem. Ja bym chciała Karego. Szukajmy Karego. Dawać mi Karego Araba. Kary Arab. Nie, siwy nie. Kary Arab. Dajcie, bo nie chcę stracić pieniędzy tyle. Kary Arab. Kary Arab. No nie, to jest Anglik. Kary Arab. Dobra, może nie będę mówić, bo widzę, że sobie manifestuję. Nie tak jak trzeba. <sighs> Serio? Serio, serio? No nie, no bez sensu. O, Sel Francis. Ale to Sel Francis to na inny odcinek, to jeszcze nie teraz. No tym już... No co wy nie macie w ogóle? O, Cremello, ale też Anglik, no. Dajcie jakiś fajny...
No nie no. Ten też nie gniady, no to bez sensu te same maści. O, zaraz się wkurzę i Anglikiem pokryję karem. I tyle z tego będzie. Tyle będzie z hodowli Arabów. No nie, no widzę, jak ja nie będę miała swoich, to bez sensu to jest. Ha. Oni wiedzą, co robią w tej grze, nie? No siwym. Nie chcę siwego. Ja go znajdę, słuchajcie. O, tu jest siódmy level. Dobra, trudno, już przeboleję siódmy level. Niech będzie. No i teraz jeszcze y, tą drugą naszą Blackberry. No tu już nie mam wymagań. Tutaj jaki będzie, taki będzie. Ten final jest trzecim, no to podziękuję. Jaki będzie? No ale nie, no ale nie Izabelek, bo już mamy takiego. Mm, tam był siwy, ale pominęłam. Trudno, za bardzo chaotycznie. Kasztan był. No dawać mi takiego ojca, którego jeszcze nie był. O, tu macie same Araby, ale to to nie. Nie podoba mi się to. Co tam ja zamiast na jakieś statystyki patrzeć, coś tam, to ja tam po maści i nara. Ja ogólnie gram w tą grę dla fanu, dla hodowli, a nie tam, wiecie, żeby jakieś osiągi mieć, nie wiadomo jakie. No i dla was, żeby nagrywać. Yy, dobra, weźmiemy sobie takowego, nie wiem w ogóle jaka to jest maść szampańska, siwa, jakaś taka koperkowo-kremowa, yy, ale dobrze, niech będzie. Yy, I skipujemy, tak? Skipujemy. Skipujemy. Taran, tam. O! No i mamy. No i to mi się podoba. Ale jaką słytaśną odmiankę ma na chrapkach. No cudowni są. Skipujemy od razu do stajni. Zapraszam mego srokatego Izabelka. No pięknie wygląda. Dobrze, a więc mamy klaczkę. Aha, klaczka, która nie przekazuje żadnej odmiany. Super. No to się ucieszyłam, ale może Shanti coś nam da fajnego.
Kurde, Shanti, ty za dużo razy cały czas te same jakby źrebaki rodzisz. Nie podoba mi się to. Ale sobie skipniemy. A, teraz ogier. No może ogier się nam przyda. Um, także zobaczymy. Zobaczymy, ocenimy. Też nie przekazuje? <gasps> Dobra, teraz się zawiodłam. No ale cóż, proszę Państwa, także wyhodowaliśmy, uwaga, raz, dwa, trzy, cztery, cztery Araby, tak? Pięć. Nie, pięć. Tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć Arabów. No nie wliczając w sumie tego z customa, no to cztery, faktycznie. Fajnie, podoba mi się. I to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie łapkę w górę. I tak myślę, nie wiem ile chcecie. dwieście łap w górę, dwieście łap w górę, niech będzie taki minimalny poziom jak dla was. Zostawcie pod tym odcinkiem. To nagrywamy dalszą część oczywiście hodowli Arabów. No i odcinek wleci z jeszcze nowej rasy Sir Francis, bo też muszę ją wypróbować. Dokładnie. Trzymajcie się, buziaczki, miłego dzionka, dobranocki, w zależności kiedy oglądacie ten odcineczek. Buziaczki.